To jest Wielki Podcast Maturalny. Twoje źródło wiedzy o maturze. Darmowe notatki do matury wysyłamy w każdy poniedziałek o godzinie 19. Zapisz się bezpłatnie na www.wielkapowtórkamaturalna.pl/podcast.
Podpowiem Ci teraz, na co zwrócić szczególnie uwagę, żeby ucząc się faktycznie się nauczyć i nie zapomnieć, żeby zrozumieć, czego się uczysz. Bo pamiętaj, jeśli zrozumiesz informacje, które masz zapamiętać, wtedy możesz je prawidłowo skojarzyć, przyporządkować do właściwych kategorii, czyli mówiąc wprost, będziesz umiał te informacje powiązać z innymi i odtworzyć. Łatwo znajdziesz również kontekst, który jest przecież wymagany na maturze. Spróbuj działać według kilku punktów. Po pierwsze, sprawdź znajomość, jakich lektur obowiązuje Cię na maturze i połącz je z tłem epoki. Moim zdaniem najważniejsze jest naprawdę dokładne opanowanie lektur obowiązkowych. I zdaję sobie sprawę, że mówiąc to nie powiedziałam niczego odkrywczego, ale przecież nie zrobimy sałatki owocowej bez owoców. Oczywiście fabuła jest bardzo istotna, ale nie myślę tu o streszczeniach. Kluczem do sukcesu jest zrozumienie problematyki, wydarzeń, przeżyć bohaterów i decyzji, jakie podejmują. Dlatego zrób listę lektur obowiązkowych i połącz je z epoką. Pomyśl zawsze o tytule, jakie informacje ze sobą niesie. Zapisz przy każdej, jaki główny problem podejmuje, do jakiej epoki literackiej należy i jakich kreuje bohaterów. Po drugie, powtórz głównych bohaterów i ich sylwetki. Powtórka konkretnych postaw to przyczynek do sukcesu na maturze z języka polskiego. To kopalnia wiedzy o postawach ludzkich. Zwróć zatem uwagę na głównych bohaterów i powtarzaj według takiego schematu. Kim był, jakie cechy bohatera możesz wynotować, czego jest symbolem, jakie ma motywy swoich działań i z jakim problemem możesz tego bohatera powiązać. W ten sposób, powtarzając materiał, tworząc taką metryczkę bohatera, za każdym razem odpowiadaj sobie na ważne pytanie. Dlaczego? Dlaczego bohater zachował się w określony sposób? Dlaczego dokonał takiego wyboru? Dlaczego podejmuje takie, a nie inne działania? Wiedzę o bohaterze możesz utrwalić sobie takim sposobem plotkarskim. Kto, co, gdzie, kiedy, w jakich okolicznościach i z jakim skutkiem.
Zatem zwróć uwagę na kreację bohatera, w jaki sposób został przedstawiony, w jakim czasie się pojawia, w jakiej sytuacji się pojawia, jaka atmosfera temu towarzyszy, czy odgrywa jakąś szczególną rolę, jaki jest dobry, zły, mądry, silny, słaby. Następnie zanalizuj emocje bohatera, czyli po prostu opisz stan emocjonalny albo postawę czy poglądy, jakie głosi. I znowu zadaj sobie pytanie, gdzie to się dzieje, w jakiej atmosferze, jak zachowuje się bohater, co mówi, czy zmienia się w trakcie sceny, wypunktuj jego emocje, poglądy, nazwij je. Następnie zaobserwuj proces przemiany bohatera, czyli skup się na tych zmianach, jakim ulega i porównaj różne etapy jego życia. Znowu zadaj sobie pytanie, kim jest bohater w punkcie wyjścia? Co powoduje jego przemianę? Jakie są znamiona tej przemiany? Czy ta przemiana jest pozytywna, czy negatywna? Czy ona coś oznacza? Po trzecie, motywy. Zaprzyjaźnij się z motywami i toposami. Ucz się w ten sposób. Dobrą praktyką jest wypisanie sobie motywów i dopisywanie do nich konkretnych tytułów lektur, tych, które realizują dany motyw czy topos. Innym dobrym sposobem powtórki z lektur będzie zestawienie bohaterów metodą bohater, który. Bohater, który podróżuje, bohater, który kocha nieszczęśliwie, bohater, który poświęca życie i tak dalej. Oczywiście fabuła jest bardzo istotna, ale pamiętaj, że kluczem do sukcesu jest zrozumienie problematyki, wydarzeń, przeżyć bohaterów, decyzji, jakie podejmują. Powtórz ważne monologi, rozstrzygające sceny i inne istotne fragmenty z lektur. Opisz przykład z tekstu literackiego, czyli problem, sytuacja bohatera. To znakomicie zilustruje Twój argument. I pamiętaj, nigdy nie streszczaj lektur. Zwróć uwagę, w ten sposób robisz sobie takiego gotowca z bardzo konkretnymi informacjami, argumentami, motywami i kontekstami. Po czwarte, epoki i chronologia. To bardzo ważna i przydatna, a właściwie konieczna wiedza. Musisz znać epoki, ich kolejność, zakres czasowy. Równie ważna jest filozofia poszczególnych epok.
Literatura i filozofia są jak dwie niteczki, które przeplatają się z sobą i snują się przez całą historię literatury. Można powiedzieć, że literatura jest lustrem dla filozofii, a filozofia dla literatury. I szybko się zorientujesz, że dostrzegasz różne konteksty, że w kolejnej epoce widzisz coś, co już wcześniej poznałeś. Proponuję, żebyś też zrobił sobie to w formie takiej metryczki, zestawienia, kolejno epoka, pojęcia charakterystyczne, filozofia, wzorce osobowe epoki. To wszystko zepnie ci się z bohaterami i ich kreacjami. Gdy poznasz najważniejsze treści dotyczące epoki, a więc filozofię, hasła, pojęcia, wzorce osobowe, charakter epoki, zauważysz natychmiast naprzemienność epok literackich i w prosty sposób możesz też dostrzec, dla których epok ważny jest na przykład rozum i człowiek, a dla których istotniejsza jest wiara w Boga i uczuciowość. Kucie na blachę ci tego nie ułatwi. Zatem łącz te niteczki, a stworzysz piękną pajęczynkę. Po piąte, powtarzając materiał, sprawdź, upewnij się, czy rozumiesz. To znaczy, rozumiesz, jeśli potrafisz wskazać przyczyny, mechanizm i konsekwencje, czyli odpowiedz sobie na pytania, dlaczego tak się stało, jak to się dzieje, jakie są tego konsekwencje. Jeśli zrozumiesz zdobytą wiedzę, w ten sposób ogarniesz cały materiał, epokę, lekturę. Im więcej skojarzeń sobie uświadomisz, tym szybciej utrwalisz wiedzę i dostrzeżesz powiązania, spójność, czy to problemów, motywów, czy działań, decyzji bohatera. Podsumowując, matura to egzamin, który obrósł mitami, błędnymi, paraliżującymi cię przekonaniami oraz legendami o tym, jak to ktoś dostał taki temat i prawie go komisja zabiła, ugotowała i zjadła. Niektórzy po prostu straszą maturą, sądząc, że to najlepsza motywacja. Niestety, to błąd. Wiem, jak to jest, gdy się czegoś nie rozumie, ale możemy zaobserwować pewne mechanizmy rządzące tym demonizowanym egzaminem i na tej podstawie przygotować konkretny materiał, który pomoże Ci świetnie i bez stresu zdać maturę z języka polskiego. Nie jest to plan tylko dla moli książkowych. To wskazówki dla wszystkich i tych, którym zależy na bardzo wysokich wynikach, i dla tych, którzy po prostu chcą zdać ten egzamin. Tyle dzisiaj. Wejdź na www.wielkapowtórkamaturalna.pl i zdaj maturę bez stresu.